Monika Kociołek stanęła w ogniu krytyki po opublikowaniu materiału, na którym jej kumpel Pieszko w wyjątkowo chamski sposób odniósł się do kelnerki. Plus Wardęga ogłosił, że ma propozycję dla wspomnianej dziewczyny. A oprócz tego Jaś Kapela został zaatakowany podczas spaceru za obrażanie papieża. Jakub Rzeźniczak przyznał się, że wielokrotnie zdradzał byłą żonę, w tym ogłosił, że jedna z jego byłych partnerek była pro co zdementowała sama zainteresowana. Szalony reporter przeprowadził wywiad ze Sławomirem Bielskim oraz Julitą Górską, którym skonfrontował ich historię z głośnym materiałem Nie wiem, ale się dowiem. W tym odpowiedziałem na zarzuty Szalonego, który stwierdził, że ze względów P R-owych odmówiłem rozmowy w sprawie High League. Jest też sekcja Szybkie Newsy, która przypadła wam do gustu, ale to zobaczycie na końcu. Witam was w podsumowaniu najciekawszych informacji z sieci i lecimy z pierwszym tematem. Monika Kociołek znów zabłysnęła, udając się z Karolem Pieszko do restauracji, aby ocenić jego ulubione jedzenie. Tak, udało się i z tego zrobić kontrowersję, wystarczyło nie zabrać ze sobą godności, szacunku i kleju.
Nie jest ujęcie.
Mhm. No czemu patrzysz?
A nie. Dobra, dla kogo to było?
To już my się podzielimy.
Dobra.
A to mi ta, to jest takie pyszne, to jest takie dzieło.
To jest dla mnie.
To jest moje ulubione stąd.
Tak.
Dobra, czego, czegoś jeszcze brakuje?
A dwa razy miało być, nie?
E, jednego krok madame.
Dobra.
No.
Strasznie przepraszam, zaraz zaniosę do
Dobra.
A za ile tak mniej więcej? Bo jeżeli to będzie dziesięć minut, to tak szczerze mega słabo.
Na pewno nie. Jeszcze cztery?
trzy minuty?
Mogę i...
A cztery plus cztery to już jest osiem, czyli dziesięć.
Czego, a gdzie te kolejne cztery się wzięło?
No bo pani powiedziała, że za cztery minuty będzie, przyszła pani po czterech minutach i mówi, że za kolejne cztery będą.
No przepraszam, no na kuchni, dlatego że wzięliśmy wasze zamówienie, jak zamykaliśmy kasę i tak się Po prostu nie musicie zostawiać tej paczek za...
Dobra, nie w sensie nie szkodzi, ale...
Przepraszam. Mogę wam dać...
Rabacik, lubimy rabaty.
Rabacik będzie spoko, bo koleżanka zjadła, a ja...
Nie no, rabacika to nie mogę wam dać.
Bo chodzi o to, że my przyszliśmy nagrać film, że jemy jego ulubione jedzenie i teraz wie pani, film nie jest tak.
Ona zjadła?
Jesteście jakimiś influencerami?
Totalnie.
To jeszcze gorzej.
No.
Nie dawajcie mi złej opinii, dobra, to nie pierwszy dzień.
No Charlotte będzie miała złą opinię.
To jednak nie restauracja dostała złą opinię, tylko na grupę influencerów wylała się fala krytyki. Najpierw mocno oberwało się Pieszko, którego ludzie na Twitterze dosłownie zjedli. Tak ci się śpieszy, to idź do fast fooda, bym mu kurwa napluł w ten talerz. Ale trzeba być nieludzkim i nieempatycznym z***em, żeby tak się zachowywać. Szacun dla kelnerki za cierpliwość. Sprawę skomentował również Izak, który chyba najlepiej wypunktował całą zadymkę. Jesteście jakimiś influencerami? To jeszcze gorzej. Idealnie podsumowuje ten film. W każdym razie to był dopiero wstęp, bo później cała uwaga skupiła się na Monice Kociołek. Pieszko zapadł się pod ziemię i nie udzielał się w mediach społecznościowych, ale za to jego koleżanka postanowiła ze wszystkiego zażartować i cieszyć się zasięgami, co znów wyszło tragicznie.
Ej, pod każdym praktycznie moim filmem jest tak tyle powodów do dyskusji, po prostu jest taka burza pod tym najnowszym, że ja tylko czytam i czytam i czytam i czytam i siedzę i czytam.
Jak się można było spodziewać, ludzie nie przyjęli tego za dobrze i sprawa zamiast skupić się na Pieszko, bo to przecież on w tej sytuacji najbardziej zawinił, to skupiła się na Monice. Zdziwiona tym faktem influencerka nagrała w końcu bardziej poważne story, gdzie oskarżyła ludzi o wylewający się na nią bezpodstawny hejt i zrzuciła winę na restaurację.
Ej, dobra, jestem wkurzona, że mi się obrywa przez tą całą sytuację, bo dosłownie nic nie zrobiłam i ludzie piszą tak obrzydliwe komentarze, że to, co zrobił Karol na odcinku, to jest w ogóle nieporównywalne. Czyli wy macie mm, przyzwolenie do tego, żeby pisać w kierunku nas w internecie takie rzeczy, Ale już macie problem do kogoś, czy jesteście hipokrytami, bo to, że to coś jest pisane w internecie, to nie znaczy, że jest przyzwolenie na to. No i w końcu jak nas zaczęli obsługiwać, właśnie ta, ta babeczka, która była na nagraniu, to na początku totalnie w ogóle spoko, ona była mega młoda, Karol to w ogóle sobie z nią zaczął śmieszkować, to jest pierwsza sprawa, czego nie było na nagraniu. No i dalej było wszystko git, no i później ta babka przyniosła nam tylko połowę zamówienia. I już wtedy się troszeczkę zirytowaliśmy, bo jakby podsumowując, ile czekaliśmy, no to jednak troszeczkę czekaliśmy, no bo na początku chyba z dwadzieścia minut, aż w końcu nas obsłużyli. Później e, czekaliśmy na tylko połowę jedzenia, więc troszeczkę się zirytowaliśmy, nie powiem, że nie.
Taka reakcja zamiast zwykłych przeprosin, jak się zapewne domyślacie, nie pomogła, a wręcz dolała oliwy do ognia. Zaczęto ją więc kancelować, twierdząc, że nie powinna być idolką młodszej widowni. Chroń swe dziecko przed influencerką Moniką Kociołek, która nie potrafi liczyć w zakresie dodawania, odejmowania i mnożenia, czym chwali się w filmie, nie wie ile to jest dwa metry, nie oznacza reklam wbrew zaleceniom UOKiK, nie reaguje, gdy kolega atakuje kelnerkę, bo spóźniła się z zamówieniem. W szale kancelowania zaczęto szukać haków na Monikę i powstała nawet analiza jej konta na Instagramie. Wojtek Kardyś sprawdził, ile z jej followersów to boty i czy serio śledzi ją tak dużo osób. Okazało się, że wszystko jest legitne, a nagły wzrost to powstanie Teamu X dwa, czyli norma przy takich projektach. W finale albo ktoś im doradził, albo sami uznali, że z tej sytuacji nie da się wyjść inaczej niż zwyczajnie przeprosić. Monika nagrała przeprosiny, w których zaznaczyła, że przemyślała sprawę i teraz wie, że źle postąpiła.
Wiem, że miałam już nie poruszać tego tematu i też nie chcę absolutnie się wybielać, ale mam swoje przemyślenia po tych dwóch dniach na ten temat. Bardzo dużo myślałam, bardzo dużo analizowałam, bardzo się przejmowałam też tym wszystkim i tak naprawdę wasze komentarze i komentarze osób w moim otoczeniu no dały mi do myślenia i jest mi głupio. I tak naprawdę dobrze, że ta sytuacja się wydarzyła, bo wiem, gdzie popełniłam błąd, wiem, jak zachować się w przyszłości. I też niepotrzebnie tak emocjonalnie później tutaj w atakujący sposób na Insta Stories się odezwałam, jak odłożyłam telefon i się nad tym zastanawiałam, to mówię, nie no, nie no, odwaliłaś. Jestem w ogóle na siebie zła, bo ja nie przejawiam w ogóle takich zachowań na co dzień. Nie uważam się absolutnie za nie wiadomo kogo, nie uważam się za żadną gwiazdeczkę i szanuję zawsze każdego i każdego pracę.
Podobnie postąpił Pieszko, choć jemu udało się zaliczyć wpadkę, nawet podczas przeprosin. To znaczy, to dobrze, że chce ją przeprosić osobiście, ale stwierdzenie, że żałuje, że potraktował ją jako pracownika, a nie jako ludzką osobę jest... no jest jakie jest.
Nie spotkałem się z nią, nie było jej w pracy dzisiaj, ale na pewno tego tak nie zostawię. Chcę z nią porozmawiać, chcę ją przeprosić po prostu na żywo, bo wiem, że takie przeprosiny na Instastory, jakbym teraz powiedział przepraszam was i kelnerkę, nic by nie znaczyły. Chcę zrobić to po prostu na żywo, prosto w twarz, tak jak miałem po prostu odwagę jej powiedzieć takie w sumie nieempatyczne i w ogóle niemiłe rzeczy. Żałuję, strasznie żałuję, że potraktowałem ją jako pracownika, a nie jako po prostu ludzką osobę.
Temat dotarł również do Wardęgi, który podczas live'a zaproponował, aby kelnerka skontaktowała się z nim, bo ma dla niej propozycję. Chodzi o pomoc przy projekcie Goats, która, o ile byłaby kelnerka tym zainteresowana, stałaby się fajnym domknięciem całej historii.
Ej, weźmy ją do Goats na przykład, bo potrzebujemy dużo ludzi, nie? I tak, jeżeli dziewczyna jest kelnerką, to znaczy, że jako tako ogarnia takie rzeczy, nie? Nie chuj, róbmy taką historię, weźmy ją do Goats. Mam dziewczynę, która dokuczał pie, pie, pieszko. Jeżeli koleżanko szukasz roboty, to że to Konstancin, nie? To zapraszamy. Bo ja cię wyszkolę błyskawicznie, żeby Wiesz, uważam i tak, że jesteś ogarnięta, bo ja uważam kelnerów za ogarniętych ludzi.
No cóż, pozostaje mieć nadzieję, że rzeczywiście wyciągnęli wnioski i nie jest to jedynie P R-owa gadka. Oby Pieszko rzeczywiście przeprosił kelnerkę, a jeśli ta jeszcze w jakiś sposób skorzysta i dostanie fuchę w Goats, to już w ogóle można to nazwać happy endem. Od czasu słynnego Hate Parku Jaś Kapela niestety, ale stał się integralną częścią polskiego internetu, gdzie za sprawą między innymi freak fightów regularnie wzbudza kontrowersje. Aktualnie jest zawodnikiem Federacji Prime M M A, gdzie ma stoczyć pojedynek z Bagietką, ale w sumie nie wiadomo, czy do niego dojdzie, bo Jaś został zaatakowany na ulicy i to za obrażanie papieża. No i w końcu dostałem za papieża i to nie od bagiety, tylko żula pod Biedronką. Tak jak Pan Jezus powiedział, kocham ten kraj i tę religię miłości. To był pierwszy wpis na ten temat ukazujący obrażenia, natomiast niedługo później napastnik wstawił do sieci nagranie, na którym widać, jak pod pretekstem wspólnej fotki z partyzanta uderza Kapelę.
Znacie Jaśka Kapelę? Cześć. Siemanko. O, pierdoli papieża.
Pojawiło się również drugie ujęcie w dużo lepszej jakości, na którym widać, że Kapela był na spacerze z psem, który próbował mu pomóc i w tym ugryzł napastnika w nogę. Doskonale zdaję sobie sprawę, że Jaś celowo prowokuje różne grupy społeczne, uogólnia i krytykuje, w tym chociażby katolików. Rozumiem, że wzbudza on skrajne emocje, jednak mimo wszystko atakowanie kogoś na ulicy jest przejawem skrajnej głupoty. Plus tak na logikę, typ staje w obronie papieża i katolików, bijąc i wyzywając drugiego człowieka, co pomijając przepisy prawa, totalnie łamie założenia jego własnej religii. Uwierzcie mi, że ja też nie przepadam za Kapelą, ale nadal atakowanie ludzi na ulicy powinno być tępione i mam nadzieję, że sprawca poniesie konsekwencje. Oprócz afery wokół Moniki Kociołek i Pieszko, na Twitterze jest głośno o wywiadzie Jakuba Rzeźniczaka, byłego piłkarza Wisły Płock, który zawitał do żurnalisty. Dawno temu wspomniałem o nim w newsach, wówczas chodziło o zbiórkę pieniędzy, którą zorganizowała jego partnerka Magdalena Stępień, którą zostawił, gdy ta była w ósmym miesiącu ciąży. W finale dziecko się urodziło, ale niestety zachorowało i pieniądze ze wspomnianej zbiórki miały zostać przeznaczone na leczenie. Temat był głośny, pojawiło się wiele wątków i zarzutów, więc jak coś, to odsyłam do mojego filmu. Teraz ponownie zrobiło się głośno o Rzeźniczaku, ponownie w kontekście byłej partnerki, ale tym razem nie Magdaleny, a Eweliny Taraszkiewicz, z którą ma dziecko.
Mamą Ines jest Ewelina. Ty byłeś kiedyś z nią w normalnym związku?
Może zacznę od tego, że nigdy tego nie chciałem mówić, ale po prostu sytuacje, które się po prostu wydarzyły też na przestrzeni ostatnich y, lat, no po prostu no też człowiek ma swoje granice, co może znieść i jak dużo można znieść słów na, na swój temat.
Mhm. Mhm.
Ewelinę poznałem po prostu przez kolegę, który zajmował się załatwianiem dziewczyn na telefon.
Mhm.
Za to spotkanie tam zapłaciłem chyba z półtora tysiąca za dwie, trzy godziny i, i tak to się zaczęło.
Ale ona później była twoją jakąś regularną kochanką, czy to nadal była dziewczyna na telefon?
Pierwsze dwa spotkania to były płatne, a potem już spotkaliśmy się tylko i wyłącznie, no bo spotkaliśmy się tylko na seks. No ja też w rozmowach z nią mówię, że ja nigdy nie byłem nawet z tobą w żadnym lokalu na randce, nawet ciężko to nazwać randką, ale my żeśmy nigdy wspólnie kawy nie wypili.
Mhm. Mhm.
Tak więc Rzeźniczak nagle postanowił publicznie powiedzieć, że jego była partnerka, matka jego dziecka, rzekomo uprawiała seks za pieniądze. Szkoda, że zbierając się do tego wyznania nie pomyślał o ewentualnych konsekwencjach, jakie mogą spaść na samo dziecko, ale wygląda na to, że on ogólnie ma problemy z myśleniem. No właśnie, bo zapomniałem powiedzieć, że Rzeźniczak wielokrotnie zdradzał swoją ówczesną żonę Edytę Zając, do czego również sam się przyznał.
I z tego co pamiętam, no No, no, byłem jakimś tam bajerantem, no nie będę ukrywał, że, że, że też człowiek no, na początku za coś płacisz, no potem jak masz w perspektywie, że no, z kimś możesz uprawiać seks za darmo za to, że mu sprzedasz parę komplementów i powiesz mu, że jest super.
Mhm. Mhm.
Tak jak mówię, nie pamiętam dokładnie, no, może jakieś tam mówiłem bardziej czułe rzeczy, ale, ale tematu, że, żebym odszedł od Edyty nigdy nie było, no bo to było tak naprawdę na takiej samej zasadzie, jak dopuszczałem się zdrad wcześniej z innymi kobietami.
Mhm.
Wcześniej stwierdziłem, że rzekomo uprawiała seks za pieniądze, ponieważ Ewelina postanowiła odnieść się do sprawy na Instagramie. Z jej słów można wywnioskować, że nie zgadza się z historią opisaną przez Rzeźniczaka i zapowiedziała podjęcie kroków prawnych, o ile nie przeprosi. Panie Rzeźniczak, ja to tylko mam nadzieję, że pan ma te dowody na tę moją prostytucję. Bardzo słaba próba ratowania swej i tak już zniszczonej reputacji. Masz dwie godziny, by publicznie mnie przeprosić i odwołać te parszywe kłamstwo na temat Edyty, temat Magdy i przede wszystkim mój. Portal Plotek postanowił uzyskać komentarz Rzeźniczaka i dowiedzieć się, czy ma zamiar przeprosić, i okazuje się, że obstaje przy swoim. Mimo zapowiedzi pozwu ponownie stwierdził, że wszystko, co powiedział w wywiadzie, jest prawdą. I teraz pytanie, czy sprawa rzeczywiście skończy się w sądzie, czy może pierwsze dowody zaczną się pojawiać na Instagramie. W każdym razie wywiad u żurnalisty z założenia miał być oczyszczeniem, a póki co tylko pogrążył Rzeźniczaka. Szalony reporter postanowił porozmawiać ze Sławomirem Bielskim, współwłaścicielem High League, oraz Julitą Górską, współwłaścicielką Clout M M A, którzy chcieli się odnieść do zarzutów z głośnego materiału z kanału Nie wiem, ale się dowiem. Cała rozmowa trwała grubo ponad godzinę, więc nie sposób omówić wszystkie wątki, ale wybrałem kilka, które akurat zwróciły moją uwagę. Z opowieści Sławomira Bielskiego wynika, że od dawna interesował się M M A i sam trenował boks. Jeszcze przed erą Fame M M A miał pomysł na stworzenie gali freak fightowej z udziałem influencerów i prowadził rozmowy z Rozparą, Golą i Boxdelem, ale w finale ich drogi się rozeszły. Później Bielski ponownie podjął temat, a jako że znał wielu zawodników, bo jego firma odpowiadała za catering, to i w ten sposób poznał Hazbiego Edelbiewa, z którym później założył High League. I tutaj pojawia się pierwszy wątek, który chcę podjąć, czyli zbanowanie w U S A Federacji A C A, której istotną funkcję pełnił Bajsangur Edelbiew, brat Hazbiego, oraz jego rola w High League.
I wiesz, mija tyle lat, jakby się nie zgadujecie i z tymi samymi osobami się dogadujesz lat ile, cztery, siedem później, właśnie jak świeżo, jak Stany blokują A C A, który A C A, no jednak jest kojarzone z Kadyrowem, to się nie oszukujmy, ja nie mówię teraz o, o chłopaków, tylko o samej organizacji, bo tak, bo dostała sankcje i tak dalej. I, i tutaj, wiesz, zastanawiam mnie, czy mógłbyś wyjaśnić, dlaczego akurat w tym momencie wyście się zgadali, dlaczego akurat jak blokują A C A, gdzie wysoką funkcję pełnił Bajsangur, tak? A dlaczego Hazbi akurat, a właśnie nie Bajsangur, który to z, jakby on miał tą wiedzę, no przez, przez to, że pełnił tą wysoką funkcję w A C A, miał tą wiedzę organizacyjną i tak dalej, tego, czego fizycznie on nie był właśnie w spółce, tylko Hazbi.
Hasbi był, ha, no, ha, no, no bo ja lepiej znałem Hazbiego, tak? Ja z Hazbim rozmawiałem, Bajsangur no po prostu później tak u nas pracował, tak?
No tak, był, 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 ale, ale on nie był w zarządzie, tak?
No więc, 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 więc ale, no, no, ale nie, ale ja znałem się bardziej z Hazbim, z Hazbim.
Czyli szalony reporter przyznał, że organizacja A C A, w której Bajsangur zajmował wysokie stanowisko, słusznie została zbanowana w U S A za powiązanie z Kadyrowem, a dosłownie chwilę później Bielski wprost przyznał, że Bajsangur pracował dla High League. Z jakiegoś powodu nie jest oficjalnie wpisany do K R S, ale widać pełni jakąś inną funkcję. Biorąc to pod uwagę, korelacja dat, gdzie High League powstało niedługo po tym, jak U S A zbanowało A C A, tym bardziej rola Bajsangura i jego brak w papierach wydaje się zastanawiający i to mimo, że zgodnie ze słowami Bielskiego, rozmowy na temat założenia federacji zaczęły się przed sankcjami U S A.
W tym momencie.
No to, to było w październiku, wiesz o co chodzi, to jeszcze chyba sankcji nie było, bo my zaczęliśmy rozmawiać, zaczęliśmy już konkretne rozmowy w październiku W październiku na gali, na gali K S W, więc, więc tam nie było żadnych szans sankcji moim zdaniem, jeszcze z tego, co, te, co, co teraz pamiętam, więc, więc
Mhm. No bo nie, bo tak, bo jest, jest w tym filmie, że kilkanaście dni później zostało zarejestrowane High League, więc rozmowy na pewno były, no nie rejestruje się rozmawiając
Wcześniej.
no tak,
Były święta po
dwa dni z kimś, tak?
właśnie o to chodzi. No to
drodze, tak?
Tak więc dobrze byłoby się dowiedzieć, jaką rolę w High League pełnił Bajsangur, bo jest to osoba, która pracowała dla A C A. Idąc dalej tym wątkiem, wiele osób zastanawiało się, dlaczego Julita Górska jest współwłaścicielką Clout M M A, a nie Bielski, wobec którego nie zastosowano sankcji. Oboje zgodnie stwierdzili, że prawnie nie jest to zakazane, a mimo to to Julita jest wpisana w K R S, przez co pojawiły się zarzuty o to, że jest słupem i o to, co usłyszeliśmy.
Sprowadziliście te takie dużo wątpliwości, bo jeżeli Sławek jest czysty i tam nic nie ma, nie ma do niego nic, nic państwo, nic ministerstwo i tworzy nowy podmiot, czy tam tworzycie wspólnie, to dlaczego on nie występuje, skoro występował w High League'u, jako właśnie udziałowiec, prezes i tak dalej?
muszę tam zakończyć, wypłacić ludziom należne pieniądze, czyli, czyli muszę odmrozić tą firmę i po prostu e, na razie muszę pozostać w tej firmie, a dołączę.
Ale czy pozostanie w firmie przekreślało figurowanie w drugiej według ciebie? Czy, czy to jest jakieś tym spowodowane?
Myślę, że najpierw trzeba zakończyć to, te, te sprawy, znaczy sprawy. Muszę odmrozić firmę, znaczy spółki, o co się staram oczywiście. Odmrożę te spółki i dołączę do żony.
Moim zdaniem słowa Bielskiego oznaczają, że nie jest pewien, w jakim kierunku rozwiną się sprawy związane z High League, w związku z czym nie chciał ryzykować kolejnego projektu, więc oficjalnie nie widnieje w K R S Clout M M A. Mimo wszystko pomaga żonie, a tym samym bierze udział w budowaniu nowej federacji. I jak już o przyszłości High League była mowa, to padła ważna informacja o złożeniu odwołania od decyzji M S W I A.
Czy będziecie składać odwołanie do sądu?
Ten Haszbi i Diana złożyli takie, takie, takie do sądu, nie? A ja z, z, z zupełnie inną, idę inną drogą. Ja chcę, żeby ja złożyłem do ministra, bo jest teraz taka droga, bo, bo mamy kontakt z komisarzem oczywiście, moi mecenasi mają kontakt z komisarzem, bo jest wyznaczony komisarz do takich spraw, bo jest tych spraw dużo, nie? I podjęliśmy kroki z Magdą, żeby odblokowano nam, odblokowano nam tamte udziały, czyli te z paszportem rosyjskim, tak? I sprzedano nam je.
Wracając do Clout M M A, Julita Górska stwierdziła, że ma pretensje do konkurencji, która jej zdaniem rzuca im kłody pod nogi. Dziś nawet padła sugestia, że być może częścią takich działań był materiał Nie wiem, ale się dowiem, ale na to brak dowodów. Podobne słowa padły z ust Sławomira Peszko, więc jak widać przynajmniej w tym aspekcie mają spójną narrację.
Czy to są wasze jakieś domniemania, czy a, pewnie się tak dzieje, bo się tak dzieje, czy macie konkretne dowody na to, że konkurencja no, inspiruje pewne rzeczy, które wam przeszkadzają, robi wam przeszkody?
Wiesz, my mamy kontakt po pierwsze z zawodnikami. Rozmawiamy ze wszystkimi zawodnikami i oni nam mówią, no bo wasza konkurencja mówi to i to. Wasza konkurencja mówi, żebyśmy na was uważali, bo ta gala znowu nie dojdzie do skutku, żebyśmy się z wami nie podpisywali. E, idziemy do kontrahentów i nasi kontrahenci, no bo wiadomo, musimy wszystkie umowy zawrzeć od początku i nasi kontrahenci mówią, no, ale wasza konkurencja mówiła, żebyśmy nie wchodzili z wami w współpracę.
Więc to się pojawia u każdego. Wiesz, żeby to była, nie wiem, jedna jakaś osoba, dwie osoby. Gdzie nie pójdziemy, z kim się nie spotkamy, słyszymy to samo.
Z innych wątków Julita i Bielski wytknęli, że materiał Nie wiem, ale się dowiem jest zmanipulowany i że zabrakło w nim ważnej informacji, a konkretnie oświadczenia High League, które pojawiło się po pierwszej medialnej burzy związanej z ewentualnymi powiązaniami z Kadyrowem. W piśmie tym High League zaznaczyło, że pochodzący z Czeczenii właściciele federacji trafili do Polski dwadzieścia lat temu ze względu na wojnę z Rosją, zaznaczyli, że nie wspierają jakiejkolwiek wojny i że na dowód tego wspierali zbiórkę na rzecz Ukrainy. Jak mówiłem, jest wiele wątków i jak kogoś interesuje temat, to po prostu trzeba obejrzeć całość. Tematyka sama w sobie wzbudza wiele emocji, jednak to odbiór ludzi wzbudził największe emocje u szalonego reportera, który podobnie jak Pieszko i Julita zasugerował, że być może jest ofiarą nieuczciwych praktyk konkurencji. Jakim cudem parę minut po dodaniu odcinka było pięćset łapek w dół? To przecież trwa ponad godzinę i na dodatek jest sobota, nie każdy w dzień ma czas to oglądać. Nie chcę nic pisać, ale śmierdzi mi tu jakąś akcją. I komentarz szalonego, strasznie komuś nie na rękę najnowszy film, strasznie kogoś boli, cóż. Zacznijmy od tego, że bez specjalnej wtyczki nie widać łapek w dół, bo YouTube specjalnie je ukrył. Ale nawet gdyby były widoczne, to po co ktoś miałby w ten sposób sabotować film? To kompletnie nie ma sensu. Każda interakcja z filmem podbija jego atrakcyjność dla algorytmu, bo to oznacza, że budzi zainteresowanie. Niewidoczne dla przeciętnego widza łapki w dół miałyby być elementem niszczenia konkurencji? Serio? Ogólnie mam wrażenie, że szalony reporter jest miłośnikiem teorii spiskowych i to do tego stopnia, że zaczął tworzyć swoje własne. Nie zrozumcie mnie źle, bo dociekliwość i umiejętność abstrakcyjnego myślenia są bardzo ważne w dziennikarstwie, ale jeśli docieramy do etapu, gdzie szuka spisków w łapkach w dół pod filmem, to no chyba odpłynął zbyt daleko. Obawiam się, że jeśli dalej będzie brnął w tym kierunku, to przydomek szalony przestanie oznaczać jego przebojową osobowość, a stanie się opisem realnego problemu. I mówię to z troską, a nie szyderą, bo naprawdę mam wrażenie, że problem się pogłębia. Uznałem, że na oddzielną część zasługuje moja odpowiedź na słowa szalonego reportera, który stwierdził, że ktoś się do mnie zgłosił w związku z aferą z High League, a ja odmówiłem rozmowy z obawy o swój P R. Plus zarzucił mi stronniczość i powielanie jedynie powszechnej narracji. Są to dosyć mocne słowa, więc postanowiłem odnieść się i żeby nie było, że coś nadinterpretuję, to tutaj fragment.
My wchodząc...
Tylko czy wszyscy chcą, bo ja znowu mam sygnały, że,
Tak.
To
że niektóre kanały komentary niestety nie chcą podejmować tego tematu, bo się boją o swój P R.
Nie, bo się boją o swój P R. Mhm.
Ja słyszałem na przykład, to być może inni też, słyszałem o REVO, które, do którego się zwrócono, już nie był kto właśnie, żeby porozmawiać o tym i odmówił, bo po prostu to jest temat taki, że łatwo powielać te zarzuty, czyli łatwo podawać materiał, nie wiem, ale się wypowiem dalej u siebie, bo to jest bardzo, to jest i klikalne i bezpieczne, bo wszyscy są na tą stronę, a jakby wysłuchać drugiej strony, czyli stanąć trochę tak, wiesz, oportunistycznie, niekoniecznie. I, i wiem, że przynajmniej on odmówił ze względu na swój P R. No i to taki, no to taki internet, jeżeli my chcemy takiego internetu, no to to chyba nie bardzo.
Tak wyglądają domysły i szczątkowe informacje szalonego reportera, które jednak wystarczyły mu do rzucenia oskarżeń w moim kierunku. A teraz opowiem wam, Co się tak naprawdę wydarzyło i zacznę od początku. Kilka dni temu zadzwonił do mnie Hasbi, jeden ze współwłaścicieli High League. Miał do mnie numer, bo swego czasu chciałem uzyskać stanowisko H L A w sprawie odpałów Malika i ostatecznie uzyskałem od niego oświadczenie federacji. W każdym razie Hasbi poinformował mnie, że chcą się publicznie odnieść do zarzutów, pokazać dowody na swoją niewinność i w finale zaproponował spotkanie. Odpowiedziałem, że to pod wieloma względami ryzykowny temat i poprosiłem o czas na zastanowienie. Zastanawiałem się, jak można zrealizować taką rozmowę, aby była jak najbardziej dociekliwa i wiarygodna i uznałem, że najlepiej byłoby skonfrontować nie wiem, ale się dowiem, którzy zrobili głośny film o High League właśnie ze współwłaścicielem federacji. W związku z tym napisałem do jednego z twórców nie wiem, ale się dowiem z propozycją takiej konfrontacji na wzór rozmowy z W K. Po konsultacji z kimś z zewnątrz nie wiem, ale się dowiem odpowiedzieli, że rozmowa z Hasbim nie może dojść do skutku, ponieważ w związku ze śledztwem A B W zastosowano wobec niego sankcje. W trakcie rozmowy moglibyśmy wejść w posiadanie informacji, których ujawnienie mogłoby utrudnić pracę A B W, a to z kolei wiązałoby się z konsekwencjami prawnymi wobec mnie i nie wiem, ale się dowiem. Słysząc to, skonsultowałem się z moim prawnikiem i ten również stanowczo mi odradził rozmowy czy też nagrywania materiału z Hasbim, dokładnie z tych samych powodów. To właśnie ze względu na nieświadome utrudnianie pracy A B W i idące w parze konsekwencje prawne nie zdecydowałem się na nagrywanie materiału. Jak widzicie, powód odmowy był zupełnie inny niż względy P R-owe, ale jakoś mnie nie dziwi, że szalony reporter kolejny raz próbuje mnie zaczepić. Jako że z komentarzy wynika, że spodobała wam się sekcja Szybkie Newsy, to postanowiłem dodać ją do odcinków. W poprzednim materiale mówiłem o głośnej wyprawie w batyskafie mającej zbadać wrak Titanica. Niestety okazało się, że pomimo szeroko zakrojonej akcji ratunkowej, cała załoga zginęła, prawdopodobnie w wyniku uszkodzenia konstrukcji i w efekcie implozji. Okazuje się, że o mały włos ofiarą tej tragedii mógł być również znany na całym świecie mister Beast. YouTuber ogłosił na Twitterze, że miał propozycję wzięcia udziału w wyprawie, ale na szczęście odmówił. Na początku tego miesiąca zostałem zaproszony na przejażdżkę łodzią podwodną do Titanica. Odmówiłem. Trochę przerażające, że mogłem tam być. Było dziś o piłkarzu, to pozostając w tej branży, wpadkę zaliczył reprezentant Polski Krystian Bielik. Skomentował on zdjęcie Kamila Grosickiego słowami zabawa la la la. Jeden z kibiców postanowił odpowiedzieć i wytknął słaby występ reprezentacji w meczu z Mołdawią. Zabawę to mieliście w Kiszyniowie, Kopaczu. Na co Bielik jakże dojrzale odpisał: zabawę to miałem z twoją matką na kwadracie. Wpis ten szybko zniknął, a w finale Bielik dodał story z przeprosinami. Stanowski idzie za ciosem i wypuścił specjalne wydanie dziennikarskiego, przepraszam, bollywoodzkiego Zera, które jest jednocześnie trailerem jego nowego filmu Chicken Curry Love. Jest to film pełen zwrotów akcji, ale również miłości i tańca, czyli to, co fani Bollywood lubią najbardziej. W nagraniach gościnnie wystąpili Cezary Pazura oraz Sebastian Fabijański. Co ciekawe, dwie postaci przyjęły niecodzienne nazwy, a konkretnie Natalie oraz Jan Oszek. Zgodnie z zapowiedzią Stanowskiego mają się ukazać cztery odcinki, a póki co ogłosił powrót do Polski, gdzie można go, jak to przystało na gwiazdę, powitać na lotnisku.